Już w poniedziałek w województwie śląskim startują ferie zimowe. Mimo że pogoda bardziej przypomina wczesną wiosnę, to dla dzieci i młodzieży przygotowano szereg atrakcji w całym regionie. Tak będzie na przykład w Katowicach, gdzie urzędnicy przekonują, że ferie w mieście nie muszą być nudne.
Zima w mieście nie musi być nudna, dlatego też jak co roku przygotowaliśmy bogatą ofertę dla wszystkich dzieciaków, które zostają w Katowicach na ferie zimowe. Zarówno oferta sportowa, kulturalna w dużej mierze jest bezpłatna. Natomiast warto tutaj zwrócić uwagę jak najszybciej na te propozycje, bo na wiele z nich wymagane są wcześniejsze zapisy. Są to między innymi półkolonie, koncerty, spektakle teatralne, ale także szereg warsztatów. Warsztaty są teatralne, filmowe, także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Dodatkowo oferta katowickiego Mosiru, który udostępnia obiekty sportowe. No i oczywiście te atrakcje zimowe. Mamy nadzieję, że pogoda pozwoli bez przeszkód skorzystać z lodowisk. Mamy bezpłatne lodowisko na rynku, a także w dzielnicy Murckiej. Dodatkowo ślizgawki praktycznie codziennie będą uruchamiane na lodowisku Jantor. Także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Rodziców tutaj zachęcamy, by wybrali odpowiednie atrakcje dla swoich pociech. One są w szczegółach dostępne na naszej stronie internetowej, czyli katowice.eu.
Ferie potrwają do 26 stycznia. Jeśli ktoś w ciągu tych 2 tygodni nigdzie się nie wybiera, to nie ma co się martwić. Katowice przygotowały naprawdę ciekawą ofertę.